Jeżeli nie wymienię twojego imienia, odpadasz. Amelka, Kaja, Zosia, Zoe, Kalina, Maja, Iga, Lena, Ala, Maja, Ola, Iga, Lena, Mija, Sandra, y, Olek, Bolek, Flolek, Marcin, Oskar, Bartek, Wojtek, Roman, Wanilia, Tymek, Alan, Oliwier, Igor, Ignacy, Florian, Maurycy, Ksawery, Michał, Malina, Jagoda, Karina, Halina, Milena, Malwina, Milana, Złota, Zlata, Zosia, Kornelia, Kaja, Mateusz, Oliwka, Zosia, Michal, Michasia, Liliana, Lila. Jeżeli imiona się pos- y, powtarzały, to się nie dziwcie, bardzo się starałam. Pa! Żeby wszystkie wymienić.